Jak dziecko? Dobrze? Słuchałem jego serduszka. Bije mocno, miarowo. Da sobie radę, tak jak ty. Oddychaj głęboko i rozluźnij się. Kiedy się urodzi? W swoim czasie. Cierpliwości. Pomożemy ci, prawda? Tak. Odpręż się. Dobrze. Niech wszystkie mięśnie będą rozluźnione. Oddychaj szybko i głęboko. Dobrze. To ci pomoże, kiedy poczujesz skurcz. Dobrze. Będę przy tobie. Lala i Mikaela też. Z boską pomocą urodzisz dziecko tak śliczne jak ty. Oddychaj Wiem, kogo mi przypominasz Francuzkę, którą przyłapałam z moim mężem Jesteś podobna do Yvette Mimo leków jest coraz słabsza. Niepotrzebnie tak długo się męczyła. Nie może urodzić sama, jak większość kobiet? Niestety potrzebuje pomocy. To proszę coś zrobić. Nie mam odwagi. Dlaczego? Proszę mi powiedzieć. Bo kilka lat temu, w takich samych okolicznościach, przeze mnie zmarła kobieta z dzieckiem. Masz takie samo spojrzenie jak Taivet. Zauważyłam to mimo okularów. Masz jej rysy, ale przede wszystkim ten diaboliczny wyraz twarzy, który nie licuje z rolą gubernatki. Wróciliśmy. Co się stało z Pinokiem, kiedy połknął go wieloryb? Biedak był przerażony. Gdy doszedł do siebie, uznał, że znajduje się w jakiejś ciemnej jaskini. Postanowił iść po omacku i krzyczeć: Ratunku! Dlaczego nikt mi nie pomoże? Nagle zobaczył światełko, które zbliżało się do niego. Po chwili krzyknął: Ojcze, jak to możliwe? Synu, to ty? I padli sobie w objęcia, płacząc ze wzruszenia. Czemu uciekasz? Dokąd to? Poczekaj! Kim ona jest? Jaką skrywa tajemnicę? I skąd to podobieństwo do tamtej kobiety? Była moją pacjentką. Zajmowałem się nią od początku. To też miało być jej pierwsze dziecko. Zaufała mi, a ja zawiodłem. Zjawiłem się za późno, by uratować oboje. A to dlatego, że byłem z kobietą, którą kochałem. Zatrzymała mnie w swoich ramionach Chciałem odejść, spełnić moją powinność Ale nie mogłem się jej oprzeć Kiedy w końcu przybyłem odebrać poród Kobieta była już wycieńczona A ja byłem otumaniony i trzęsły mi się ręce Zmarła Próbowałem ratować dziecko, ale też na próżno Choć tak dzielnie walczyło o życie, udusiło się w łonie matki. Ja je zabiłem. Dobrze, że żyjemy, ale teraz musimy stąd wyjść, powiedział Pinokio. Wziął ojca za rękę. Rozświetlając mrok świecą, dotarli w końcu do otwartej paszty wieloryba, który na szczęście spał przy plaży. To dobry moment, żeby uciec, powiedział Pinokio. Dopłynęli do brzegu, ale stary Gepetto nie miał sił. Pinocchio wziął go więc na plecy i poszukał miejsca do odpoczynku. Wydoił też dziką kozę i napoił jej mlekiem ojca, który odzyskał siły. Razem wrócili do domu, gdzie Pinocchio dalej opiekował się ojcem, aż do dnia, kiedy spojrzał w lustro i zobaczył, że stał się chłopcem z krwi i kości. Co się stało kumplowi? Zachowuje się tak, kiedy jest szczęśliwy. Spodobała Ci się bajka? Bardzo. Matka i dziecko umarli z mojej winy, Lalu. Od tamtej pory przestałem leczyć. Postąpiłem wbrew etyce lekarskiej. Zrezygnowałem więc z kariery i zaszyłem się w pacjentów. Ale moja dziecina Cię potrzebuje. Pomóż jej. Nie mogę. Nie ufam sobie. Od dawna już nie kaczykuję. To nie jest naturalny poród bez komplikacji, lecz trudny przypadek, więc się boję. Proszę spróbować. Na litość boską. Spróbowałbym, gdyby chodziło o inną kobietę, a nie o Lilię. Czapka Klauna może być czerwona? Jaka zechcesz? Zwykle jest czerwona. Użyj więc wyobraźni i wymyśl mu nowe nakrycie głowy. Naprawdę mogę? Jasne. Jaka czapka by ci się podobała? Z czerwonymi jabłkami, srebrnymi gwiazdami... Kwiatami i pszczółkami na drucikach, które poruszałyby się, gdyby klaun kiwnął głową. Dobry pomysł. Narysuj ją. Zobaczymy, jak ci wyjdzie. Viviana zaczyna coś podejrzewać. Zobaczyła w Twoich oczach moje spojrzenie. Nienawidzę jej. Jest niebezpieczna. Może nas zdemaskować. Musisz ją zabić. Zrób to. Już o niej zapomniałeś? Nigdy jej nie zapomnę. To Mariciu jest miłością mojego życia. Niedobrze. Masz rodzinę i żonę. Żonę, która świadomie porzuciła dom, męża i dziecko. Wiedziała, co robi. Co? Przecież twoja żona cierpi na amnezję. Viviana nigdy nie straciła pamięci. Udawała zmarłą, żeby się ode mnie uwolnić. Co robisz? Rysuję klauna. Bardzo ładny. Będzie miał czapkę z jabłkami i gwiazdami. Co ty na to? Będzie śliczny. Rysuj dalej. Ja zabiorę na chwilę twoją gubernantkę. Blanko, chciałabym z tobą porozmawiać. Tak, proszę pani.